Regina Rabarbar, Miłość w czasach wojny. Dla Gabrysi nie było niczego okropniejszego niż to, że kilkadziesiąt metrów od niej toczyła się najprawdziwsza wojna, a ona nie mogła w niej walczyć tylko dlatego, że wzięła ślub i zaszła w ciążę. To było niesprawiedliwe. Naprawdę lubiła Konrada. Jako jedyny nie mówił jej, że nie może walczyć na miecze świetlne, bo jest dziewczyną, a dziewczyny są słabe. Do tego nie był taki wredny jak inni chłopacy i dzielił się z nią chipsami, gdy wracali ze szkoły. Konrad też lubił Gabrysię. Kochał ją. Tak ładnie pachniała, a do tego miała długie, ciemne włosy jak księżniczka Leia. W przeciwieństwie do innych dziewczyn wiedziała, co to Star Wars i lubiła z nim walczyć na miecze świetlne. Była ideałem. To oczywiste, że prędzej czy później wzięliby ślub. Tata naciskał na to Konrada przy każdej okazji. Wszyscy na podwórku o tym plotkowali, a dzisiaj Adam z drugiej klatki oświadczył, że obejrzał odpowiedni film i wie już, jak przeprowadzić ceremonię, więc zrobili to. Gabrysia ubrała się w białą bluzkę i spódniczkę, Tereska uplotła jej wianek z mleczy oraz rumianków. Konrad narysował zaproszenia i rozdał je wszystkim na podwórku. Ich rodzice nie mogli przyjść, ale obiecali oglądać przez okno. Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Ceremonia odbyła się w najromantyczniejszym miejscu w okolicy, na górce pod wierzbą płaczącą. Para młoda złapała się za ręce, Adam z drugiej klatki podziękował wszystkim za przybycie i zaczął recytować odpowiednie formułki. Padły uroczyste tak i Adam zakończył słowami: No to ogłaszam was mężem i żoną, możecie się pocałować. Gabrysia zamknęła oczy i wydała usta, spodziewając się takiego buziaka, jak tata daje każdego dnia mamie, wychodząc z pracy. Ale Konrad złapał ją w ramiona, odchylił do tyłu tak gwałtownie, że wianek spadł jej z głowy i dopiero pocałował. Gabrysia zaśmiała się, Konrad się uśmiechnął i poczerwieniał jak burak, wszyscy zaczęli klaskać. To był bardzo szczęśliwy moment dla ich obojga i wiedzieli, że zapamiętają go już do końca życia. Radość jednak nie trwała długo. Gdy goście zaczęli już wstawać i odchodzić w stronę huśtawek, a para młoda przytulała się, Adam z drugiej klatki oznajmił: Teraz powinniście mieć dziecko. I ponieważ ani Konrad, ani Gabrysia nie wiedzieli dlaczego, ani jak, Adam im wyjaśnił. Był starszy o 2 lata i zawsze znał odpowiedzi na najtrudniejsze pytania. Jak dwoje ludzi weźmie ślub, to muszą iść razem spać w jednym łóżku i z tego robi się dziecko. Pojawia się w brzuchu kobiety i tam rośnie przez 9 miesięcy. I potem kobieta musi urodzić. To bardzo boli, ale od tego się nie umiera. I każda kobieta przez to przechodzi, więc to normalne i nie musisz się bać, Gabrysiu. To spadło na nich jak grom z jasnego nieba. Nie chcieli mieć dziecka. Mama Konrada urodziła niedawno synka i to była najgorsza rzecz na świecie. Tylko spał i płakał, trzeba było się nim stale opiekować, a do tego mama Konrada była stale zdenerwowana, a tata Konrada wracał później z pracy. Jakby tego było mało, Gabrysia nie chciała rodzić, niezależnie od tego, jak naturalne by to nie było. Teraz jednak nie mogli się już wycofać. Wzięli ślub, byli związani ze sobą do końca życia. Przyrzekli sobie miłość i wierność aż do śmierci przed Adamem z drugiej klatki i przed Bogiem.
Dlatego, choć ich serca kołatały w piersiach, ręce się pociły, poszli zrobić dziecko. Baza znajdowała się na końcu podwórka. Stare niebieskie prześcieradło rozwieszone pomiędzy płotem, jarzębiną i gęstym krzewem dawało cień. To było jedyne miejsce, do którego nie dało się zajrzeć z żadnego okna, nawet z parteru. W plastikowym pudełku między korzeniami leżały proce, patyki, naręcza kasztanów i dużo innych cennych znalezisk. Położyli się obok siebie i próbowali zasnąć. Próbowali długo, tak długo, że wydało im się, że minęło już 5 godzin. W końcu Gabrysia nie wytrzymała. Nie chcę mieć dziecka, wyznała, otwierając oczy. Nie chciała sprawiać Konradowi przykrości, ale nie potrafiła trzymać tego w sobie. Mama zawsze jej powtarzała, że butelkowanie w sobie emocji na dłuższą metę krzywdzi jeszcze bardziej. Konrad spojrzał na nią, zaciskając usta w wąską linię. Ja też nie chcę. Zerwał kawałek gałęzi z krzaka i zaczął metodycznie ogołacać ją z listków, myśląc o swojej żonie. Kocha, lubi, szanuje, nie chce, nie dba, żartuje, kocha. Uśmiechnął się pod nosem, ale zaraz znowu spoważniał. Jest jedno wyjście z tej sytuacji, ale ci się nie spodoba. Jakie? Musimy udawać. Konrad miał rację. Gabrysi się to nie podobało. Nie chciała nikogo okłamywać, szczególnie swoich rodziców i szczególnie na tak ważny temat. Czy miała jednak inne wyjście? Masz rację, przyznała po krótkim namyśle. Ponieważ nie wiedziała nic o byciu w ciąży, Konrad musiał jej opowiedzieć o tym, jak zachowywała się jego mama, gdy nosiła w brzuchu jego nowego brata. Przede wszystkim będziesz musiała często kłaść ręce na brzuchu i mówić rzeczy w stylu o, jak kopię albo moje maleństwo. Do tego musisz narzekać na ból pleców, zmęczenie i często chodzić do toalety. A do tego nie możesz się nadwyrężać, czyli biegać, walczyć, wspinać się, huśtać i w ogóle. No, może huśtać się możesz, sam nie wiem. Musiałbym zapytać mamy, ona się chyba nie huśtała. Gabrysi zupełnie się to nie podobało. To wszystko oznaczało, że nie będzie mogła już grać w gumę z dziewczynami, walczyć z Konradem na miecze świetlne, ani bawić się w chowanego. Nie chcę tego robić, powiedziała rozzłoszczona. Wiem, ale musisz jakoś wszystkich przekonać. Złapał ją za rękę i spojrzał w oczy. Też będę ci w tym pomagał, obiecał. Będziesz się dalej ze mną bawił? Konrad pokiwał ochoczo głową i Gabrysia uśmiechnęła się. Może będzie musiała zrezygnować z rzeczy, które lubiła, ale przynajmniej będzie spędzać czas z Konradem. W ich małżeństwie na krótki czas znowu zapanowała sielanka. Konrad i Gabrysia leżeli, trzymając się za ręce i patrząc na cienie formujące się na prześcieradle nad ich głowami. Planowali wspólną przyszłość. Na obiad będą musieli wrócić do domów, ale wieczorem może rodzice pozwolą im wyjść i Konrad pokaże Gabrysi swoje nowe rysunki szturmowców. Przerwały im zbliżające się kroki. W wejściu do bazy pojawił się zdyszany Romek. Ewidentnie coś się stało, bo miał wielkie oczy i ruszał się nerwowo. Hej, my tu robimy dziecko! Oburzył się Konrad, podnosząc się do pozycji siedzącej. Gabrysia też się podniosła.
Zrobicie później. Trzeci i czwarty blok są w zmowie. Maciek widział od okna, jak się przygotowują do ataku. A do tego Rafał ma nowy karabin. Zaraz zaatakują, mamy przechlapane. Musimy szykować obronę. O, mogli się tego spodziewać. To dlatego trzeci blok odmówił im wczoraj zawiązania sojuszu. Był już w kontaktach z czwartym. To były fatalne wieści. Pierwszy blok nie chciał się angażować w konflikt, więc nie mogli na nim polegać. Piąty blok był za to za daleko. Byli w tym sami, a do tego nie mieli pełnego składu. Szymon miał szlaban, a Bartek wyjechał na weekend do babci. Nie mieli szans, ale przecież nie mogli się poddać. Chodziło o ich podwórko, o ich dom. Nie oddadzą go bez walki. Konrad dopadł do skrzynki z bronią. Zaczął napełniać kieszenie kasztanami. Romek zrobił to samo. Gabrysia również nie zamierzała siedzieć bezczynnie. Była najlepszym Jedi na podwórku. Sięgnęła po swój miecz świetlny, ale Konrad złapał ją za rękę. Nie możesz, powiedział, odsuwając ją. Co z naszym dzieckiem? I tak oto kłamstwo się zaczęło. Konrad i Romek zabrali broń i odbiegli, zostawiając Gabrysię samą w bazie. Była dogłębnie zraniona. Konrad dopiero co obiecał jej, że przy niej będzie, a teraz tak po prostu porzucił ją, jakby była nieważna. Konrad widział to jednak zupełnie inaczej. On biegł walczyć o wolność. Nie mógł pozwolić, żeby ich podwórko zostało przejęte. Teraz, kiedy był mężem, musiał chronić swoją żonę. To był jego obowiązek. Szeregi wroga z bitewnym krzykiem wlewały się przez otwartą bramę na drugim końcu podwórka. Policzki naznaczone czarną farbą. Na ich czele biegł Rafał. Górował nad wszystkimi o pół głowy. Jego opasły brzuch trząsł się jak galareta z każdym krokiem. W rękach trzymał lśniący karabin. Drugie podwórko zajęło pozycje obronne. Za śmietnikiem, w krzakach, za zjeżdżalnią. Parking był strefą zakazaną, bo za zniszczenie auta można było dostać niezłe lanie. Pierwsze kasztany pofrunęły przez powietrze. Ryk salwy z karabinu potoczył się echem między blokami. Przerażająca siła. Romek i Konrad parli do przodu. Dobiegli do wierzby płaczącej i przywarli plecami do pnia. Zaczął się chaos. Kolejne dzieciaki trafiane kasztanami z płaczem odbiegały w stronę klatek i bram. Obie strony wykrzykiwały swoje strony obelgi. Rezerwy kasztanów schodziły szybko, za szybko. Konrad rozejrzał się, oceniając sytuację na polu walki. Został już tylko on, Romek i Adam z drugiej klatki. Za mało. Naciągnął kasztana na procę. Wystrzelił, spudłował. Sięgnął do kieszeni po kolejnego i natrafił na pustkę. Został tylko jeden sposób, żeby wygrać. Musieli pozbyć się Rafała i ich przywódcy. Konrad potrząsnął Romka za ramię, zwracając na siebie uwagę. Jeśli mi się nie uda, powiedział, przekaż mojej żonie, że ją kocham. Odrzucił swoją procę na bok, podniósł z ziemi miecz świetlny. Musiał obronić swój dom, swoją żonę. Z dzikim okrzykiem wyskoczył zza drzewa i rzucił się przed siebie. Od Rafała dzieliło go zaledwie kilkadziesiąt metrów. Pierwszy kasztan trafił Konrada w ramię. Bolało, ale parł dalej. Drugi w brzuch. Zacisnął zęby. Nawet salwa kul w piersi go nie zatrzymała. Był już blisko, miał Rafała na odległość ręki. Widział przerażenie w jego oczach. Podniósł kij, celując prosto w jego tłusty kark, a potem...
Ktoś wbiegł na niego od boku, strącając go z trajektorii. Potknął się. Zamiast upaść na trawę, uderzył głową o krawężnik. Świat zawirował przed jego oczami. Podwórko najpierw kompletnie ucichło, a potem znów rozpętał się chaos. Część dzieciaków uciekła, część stała jak wryta, część rzuciła się na pomoc Konradowi. Ktoś trzeźwo myślący pobiegł do klatki, żeby zadzwonić po tatę Konrada. Ten natychmiast zbiegł na dół, w kapciach i szlafroku, z pilotem w ręku. Błyskawicznie rozeznał się w sytuacji, a potem zaniósł swojego syna do samochodu i pojechał do szpitala. Gabrysia, która wróciła zapłakana do domu, gdy tylko bitwa się zaczęła, nie wiedziała o tym, co się wydarzyło. Miała dzięki temu czas, żeby przemyśleć swoje decyzje życiowe. Lubiła Konrada, ale wizja ciąży, nawet udawanej, uświadomiła jej, że cały ten ślub był pomyłką. Nie rozumiała, czemu to ona musiała siedzieć bezczynnie w bazie, podczas gdy on brał udział w wojnie. Przecież walczyła tak samo dobrze jak on. Dlaczego to ona musiała poświęcać swoją wolność, swoją radość z życia? Nie godziła się na to. Jedząc obiad, wiedziała już, że będzie musiała wziąć rozwód z Konradem. Zastanawiała się tylko, w jaki sposób delikatnie przekazać mu wieści. Potem rozległo się pukanie do drzwi. To Romek stał na wycieraczce ze spuszczoną głową i smutnym wzrokiem. Udało nam się odeprzeć atak, ale Konrad rozbił głowę i pojechał do szpitala, powiedział. Przykro mi, Gabrysiu, ale to oznacza, że on niedługo umrze. Poprosił, żebym ci przekazał, że cię kocha. Wystawił w jej stronę ubrudzoną w ziemi procę i Gabrysia przyjęła ją. Palcem wyczuła nierówność na rękojeści, wyryte koślawo inicjały KL. To była proca Konrada. To jedyne, co po nim zostało, wyjaśnił Romek. Uznaliśmy, że to ty powinnaś to mieć. Gabrysia przygryzła usta i pokiwała powoli głową ze zrozumieniem. Dzięki, Romek, powiedziała. Zamknęła drzwi. Zrobiło jej się smutno, ale może tak będzie lepiej. Konrad umrze spokojnie, myśląc, że po powrocie czekałaby na niego kochająca żona, a ona nie będzie musiała łamać mu serca wieścią o rozwodzie. Odłożyła procę na szafkę, a potem wróciła do salonu, żeby dokończyć obiad. Musiała zjeść wszystko, włącznie z marchewką i groszkiem, bo inaczej nie będzie mogła pograć na konsoli. Czytała Julia Kerr.